Czy ktoś już wierci? Serio? Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Jak po samym tytule widzicie, dzisiaj do Was przychodzę z rozterkami książkoholika. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak odpowiedziałam na wyjątkowo trudne dla książkoholika pytania, to zapraszam Was dalej do oglądania. Nikt nie nominował mnie do tego tagu, więc nominowałam się sama. <laughs> Wiem, że mam mnóstwo nominacji do tagów i ich nie nagrywam, nie wiem dlaczego, nie pytajcie się mnie, a nagrywam odpowiedzi na tag, do którego nie byłam nominowana. W każdym razie ja po raz pierwszy ten tag widziałam u Sylwii z kanału My Books My Life i z tego co wiem, Sylwia wzięła ten tag z zagranicznego booktube'a. Nie wiem jakiego, nie pamiętam. Wiem, że Sylwia o tym mówi w filmie, ale ja nie zakodowałam. W każdym razie w opisie umieszczę Wam linki i też pytania, które są w języku angielskim. Sylwia je tłumaczyła na język polski. Ja pozwolę sobie czytać już w języku polskim i w opisie umieszczę Wam też pytania w języku polskim i angielskim. Gdybyście chcieli też nagrać odpowiedzi na zadane tutaj pytania, to możecie skorzystać sobie już z gotowca, że tak powiem. Ja ten film widziałam jeszcze u Uli Słomki i Magdy z kanału Get Booky. Pewnie więcej osób nagrywało ten film, ale jakby te filmy widziałam, tak wiecie, od samego początku do końca, więc o nich wspominam. I to, że nagrywam ten tag, a nie inny, to nie jest tak, że sobie to ubzdurałam, usiadłam, nagrałam i nara. <laughs> Tylko właściwie jest to podyktowane tym, że są to innego rodzaju pytania. To nie są pytania, do których muszę dopasować książki, tylko pytania bardziej odnoszą się do mnie, jako do osoby, która kocha czytać książki. Więc stwierdziłam, że skoro coraz więcej jest Was tutaj na kanale i coraz więcej przybywa Was też na Instagramie, no to fajnie byłoby, gdybyście troszeczkę lepiej mnie poznali, bo zdaję sobie z tego sprawę, że nie wszyscy oglądali moje filmy od samego początku. Może też niektóre poglądy uległy zmianie, więc taka aktualizacja to jest, wydaje mi się, całkiem dobry pomysł. No i trzeci powód, chyba trzeci, drugi, <laughs> może drugi, może trzeci, mniejsza z tym. W każdym razie kolejnym powodem jest to, że chciałam udostępniać przynajmniej dwa filmy w tygodniu, także tak, w trakcie, kiedy będzie za niedługo fala reading vlogów, to nie jest zły pomysł, tak myślę. Więc przechodzę już do rozterek książkoholika. I pierwsze pytanie. Masz 20 tysięcy książek na swoim TBR-ze. W jaki sposób decydujesz się, co przeczytać w następnej kolejności? Jeżeli oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to na pewno zauważyliście, że staram się co miesiąc nagrywać TBR-y. TBR-y, które są określone. To nie jest tak, że ja sobie wybieram książki od czapy, bo w danym momencie mam na nie ochotę, tylko staram się jakoś tematycznie podejść do tych planów czytelniczych i to rzeczywiście pomaga mi w czytaniu. To znaczy, to nie jest tak, że gdybym nie miała TBR-u, to bym nie czytała. Ale podam Wam przykład z życia wzięty. W 2019 roku nagrałam film 100 książek, które planuję przeczytać w 2019 roku. Nie udało mi się.
<laughs> To po pierwsze. Po drugie, w połowie jakoś zapomniałam, jakie filmy, <laughs> w połowie jakoś zapomniałam, jakie książki chciałam przeczytać. I w ogóle wychodzi też taka moja natura, gdzie jakby zawsze uważam, że jeszcze jest czas, jeszcze jest czas. No i no, tak wyszło jak wyszło. W każdym razie jakby w ogóle kompletnie się to nie sprawdziło, więc ja wolę sobie co miesiąc nagrać jakiś TBR, wybrać tematycznie te książki i wtedy jakby szybciej sięgam po te pozycje, które sobie zaplanowałam, że przeczytam w danym czasie. I też jest tak, że ja nie trzymam się stricte tego planu, bo niekiedy lubię sięgnąć po jakąś inną książkę. Wiadomo, że mogę mieć inny nastrój, mogę nie mieć ochoty w danym momencie na daną książkę, więc zawsze oczywiście pozwalam sobie na to, że mogę zmodyfikować te moje plany czytelnicze. No ale przede wszystkim czytanie książek ma mi sprawiać przyjemność, a nie ma być to obowiązek, bo wtedy gdyby był to obowiązek, to czułabym się w szkole i pewnie bym w ogóle nie czytała, tak jak lektury. <laughs> Nie bierzcie ze mnie przykładu. W każdym razie tak, te TBR-y pozwalają mi jakby tak usystematyzować sobie wszystko i to też jest często tak, że ja te TBR-y mniej więcej planuję do przodu, na przykład teraz mam już zaplanowane chyba do listopada włącznie. Ja mniej więcej wiem, jaki nastrój będzie u mnie panował w danym czasie. No wiadomo, może zdarzyć się jakaś przykra sytuacja, która mnie kompletnie wybije z rytmu, gdzie nie będę miała głowy do czytania i to jest normalne. Ale ja często mam tak, że jakby aura na zewnątrz wpływa na moją aurę wewnątrz <laughs> i na przykład wiem, że jesienią w październiku najlepiej będzie mi się czytało klasyki, ale już w wakacje czy też na początku wakacji dobrze będzie mi się czytało jakieś młodzieżówki, jakieś serie. To zresztą, co ostatnio też widzieliście na moim kanale. Także ja mniej więcej wiem, jaki nastrój będzie u mnie panował, no chyba że coś pokrzyżuje mi plany. I tak dobieram sobie ten TBR, także mam nadzieję, że pomimo tego, że się strasznie rozgadałam, to jakoś odpowiedziałam na to pytanie. Przechodzę do pytania drugiego. Jesteś w połowie książki, która Ci się nie podoba. Rezygnujesz z czytania, czy kontynuujesz czytanie? Ja jestem jakąś masochistką straszną, ponieważ ja kontynuuję czytanie. Chyba miałam tylko 3 książki w moim życiu, które porzuciłam w trakcie czytania. Jedną z nich było Atramentowe Serce, chyba taki jest polski tytuł, a drugą były Szczury Wrocławia i jeszcze jakaś, ale już nie pamiętam. W każdym razie te dwie, jakby na 100% pamiętam, że w trakcie czytania stwierdziłam nope, nope, nie dogadamy się, ale było sporo książek, gdzie w trakcie czytania stwierdziłam, że jakby nie nadajemy na tych samych falach i nie polubię się z tą książką. Z doświadczenia i z wykształcenia wiem, że dane dzieło, czy to film, czy książkę, trzeba zobaczyć, czy też przeczytać od deski do deski i wtedy wyrazić swoją opinię. Tak samo mam z filmami. W trakcie seansu nie wyjdę z kina, zobaczę ten film do końca. Nieważne jakbym się męczyła, zobaczę film do końca. Też wiem, że nie umiałabym wyrazić swojej opinii na temat czegoś, czego nie zobaczyłam, czy też nie przeczytałam od samego początku do końca. Więc takie jest moje podejście. Chyba powinnam nauczyć się trochę odpuszczać, no ale <laughs> póki co jest tak, jak jest. Pytanie trzecie. Zbliża się koniec roku, a Ty jesteś w tyle, nie zrealizowałaś swojego wyzwania czytelniczego na Goodreads. Czy starasz się to nadgonić, nadrobić i jak? <laughs> To jest pytanie idealne dla mnie, bo ja jestem osobą, która nawet jeżeli będzie miała masę czasu, to będzie wszystko robiła na ostatnią minutę. I tak jak Wam wspominałam, w 2019 roku miałam plan, żeby przeczytać 100 książek, chociaż wcześniej czytałam gdzieś tak około 30-40, stwierdziłam, a rzucę się na głęboką wodę, dam radę, <laughs> cała Agnieszka. I zamiast sobie systematycznie, wiecie, czytać, chociaż wiedziałam, że nie miałam czasu, no ale mniejsza z tym, w każdym razie, żeby sobie jakoś to systematycznie ogarnąć, to ja w grudniu nagle stwierdziłam, zostało mi jakieś 80 książek do przeczytania <laughs> i chciałam chociaż trochę podgonić, dlatego też powstał pomysł na Love Actually Marathon, co zresztą spotkało się z pozytywnym odbiorem. Wiem, że bardzo Wam się ten pomysł spodobał, więc to nie tak, że to nie było produktywne, bo wpadłam na pomysł, że hej Agnieszka, możesz częściej tworzyć takie maratony i to jest całkiem dobry pomysł, żeby się zmobilizować. Ale tak, ja jestem osobą, która na ostatnią chwilę stara się podgonić, tak żeby wyszło wszystko dobrze. I odkąd pamiętam, zawsze tak miałam, czy to na studiach, czy w szkole. Na studiach było to też związane z tym, że ja zazwyczaj pracowałam w 3 miejscach naraz, studiowałam dziennie, no i wiadomo, chciałam mieć jeszcze życie <laughs> osobiste i niekiedy naprawdę fizycznie nie dawałam rady, żeby wszystko robić wcześniej. Nie wyrabiałam się totalnie w moich planach, bo to jest też tak, że ja jestem osobą, która musi sobie zaplanować wszystko. Ja mam taki specjalny zeszyt, w którym piszę, że tego i tego dnia zrobię to, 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 tego i tego dnia zrobię to, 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 to i sobie później odhaczam. I to mi pomaga usystematyzować jakoś mój plan działania i staram się to zawsze w 100% wypełniać, ale niekiedy przeceniam swoje możliwości i swój wolny czas. I tak też było na studiach, ale zawsze z wszystkim wyrabiałam. Nawet jak miałam zarwać 2-3 noce, co często się zdarzało, to zawsze z wszystkim wyrabiałam, zawsze było wszystko oddane na czas, tylko że właśnie zazwyczaj to robiłam nie 2-3 miesiące wcześniej, tylko tydzień wcześniej. Więc tak, jeżeli chodzi o Goodreads, to ja pewnie jestem z tych, którzy starają się podgonić i nadrobić, ale znowu, ponownie chyba muszę trochę zluzować. Ok, pytanie czwarte. Okładki z serii, którą uwielbiasz, nie pasują do siebie, co z tym robisz? Jakby nic. <laughs> Nie biorę telefonu i nie dzwonię do wydawnictwa i mówię, hej, halo, <laughs> dlaczego jest inna okładka? Nie, no jakby nie mam na to wpływu. Z drugiej strony myślę, że to pytanie może się odnosić na przykład do okładek w momencie, kiedy seria czy też książki zostają wydane ponownie i na przykład za pierwszym razem była to inna okładka, a za drugim razem na przykład jest to okładka filmowa czy też serialowa. I co robię w momencie, kiedy mam serię podzieloną pół na pół?
No właściwie to nic, bo jakby ważniejsza jest treść, chociaż lubię, kiedy biblioteczka wygląda tak bardzo, wiecie, estetycznie. I takim dobrym przykładem wydaje mi się, że jest mój Harry Potter, ponieważ mam tą wersję, która była wydana w latach 90., na początku roku 2000, chyba do 2010, może później. Mniejsza z tym. W każdym razie to taka no, pierwsza polska wersja i brakuje mi ostatniej części. I oczywiście mogłabym sobie dokupić w bardzo atrakcyjnej cenie ostatnią część z tej nowej serii, która jest taka ładna, fioletowa, niebieska i tak dalej, i tak dalej, z takimi złoceniami, ale nie pasowałaby mi do całej serii, <laughs> więc jej po prostu nie kupuję. Ale podchodzę też do tego na tej zasadzie, że skoro mam już jakąś książkę, to nie będę wymieniała. I takim przykładem są książki sióstr Bronte, tutaj Bilet, Lokatorka Wheatfield Hall, Shelley. One wszystkie do siebie pasują, są z wydawnictwa MG, ale mam też Dziwne losy Jane Eyre. Nie wiem, nie będziecie tutaj widzieli. O, w takim wydaniu. To jest wydanie biedronkowe w dwóch tomach. I ja tę książkę przeczytałam w tym wydaniu. I mogłabym sobie oczywiście kupić Dziwne losy Jane Eyre, żeby pasowały mi do tych wydań. Ale po co? Ja tę książkę czytałam, mam ją i wolę tę kasę wydać na inną pozycję, której jeszcze nie czytałam. I w sumie tak samo mam z Wichrowymi Wzgórzami, które też czytałam. I zobaczcie, ja ją kupiłam za 5 zł. Nie mam tutaj ceny, ale kupiłam ją na straganie w Katowicach. Znam historię i <laughs> nie jest mi potrzebna nowa wersja. Oczywiście, jeżeli kiedyś trafię na jakieś nowe wydanie, które będzie w atrakcyjnej cenie, to może się skuszę, ale nie jest to dla mnie priorytet, więc przechodzę teraz do kolejnego pytania. Jesteśmy w połowie, pytanie piąte. Wszyscy uwielbiają książkę, której ty nie lubisz. Co z tym robisz? Jak się dzielisz opinią, odczuciami? Normalnie mówię, hej, to w ogóle nie jest totalnie mój klimat, nie podobało mi się to i tyle. I mam argumenty, bo uważam, że jeżeli coś mi się nie podoba albo podoba, no to muszę mieć argumenty za albo przeciw. I wydaje mi się, że powinniśmy w sobie znaleźć, mówię powinniśmy, no bo ja też długo się tego uczyłam, bo często było tak, że ktoś mówił chociażby na studiach, że jakiś film jest cudowny i to jest klasyk i wszyscy powinni go kochać. I ja tak kiwałam głową, chociaż kompletnie tego filmu nie zrozumiałam, nie widziałam fenomenu. I w pewnym momencie stwierdziłam sobie, okej, ale dlaczego ja mam się zgadzać z opiniami wszystkich, bo oni uważają, że tak jest dobrze. Im się podoba, super, mnie się nie podoba i też super. Więc jakby każdy ma prawo do wyrażania własnych opinii, oczywiście nie krzywdząc innych, bo to jakby nie podlega dyskusji. Więc w momencie, kiedy nam się coś nie podoba i użyjemy argumentów, no to jakby, wiecie, no mamy do tego prawo i kultura jest pod tym względem przepiękna i wspaniała, że możemy na jej temat rozmawiać godzinami. I chyba właśnie w tym tkwi piękno, że nie mamy tych samych opinii, no bo co ja bym tutaj robiła w momencie, kiedy miałabym takie opinie jak wszyscy?
No, chodzi o to, żebyśmy dyskutowali, żebyśmy dzielili się tymi swoimi opiniami i jeżeli komuś się coś podoba, no to super, jeżeli komuś się coś nie podoba, też ekstra. Chyba już się powtórzyłam, ale jakby ja nie mam problemów z tym, żeby powiedzieć, że coś mi się nie podoba, bo cenię sobie szczerość u innych twórców i nie wyobrażam sobie być nieszczerą osobą tutaj, bo jakby to nie był zamysł do tego, żeby założyć kanał. A po drugie, ja nie potrafię jakoś kłamać, więc... <laughs> Pytanie szóste. Czytasz książkę i jesteś bliska rozpłakania się w miejscu publicznym. Co z tym robisz? Płaczę, po prostu płaczę. I to nie jest tylko i wyłącznie kwestia rozpłakania się, ale też na przykład wybuchu śmiechu, czy też często miałam wypiek, kiedy czytałam jakieś sceny erotyczne i po prostu było mi głupio, że ktoś może czytać za mną tę książkę, jak siedziałam w autobusie. Ale też nieraz płakałam, bo było mi przykro. Jakby nie mam kompletnie zahamowań, jeżeli chodzi o wyrażanie emocji w miejscach publicznych. Jeżeli z czegoś się cieszę i chcę podskoczyć czy klasnąć w ręce, też to zrobię. Więc tym bardziej, jeżeli będę jechała, czytała książkę i uronię łzę, czy też się popłaczę. Niekiedy było tak, że po prostu siedziałam i robiłam takie, bo nie byłam w stanie po prostu zapanować, więc nie mam z tym kompletnie problemu. Pytanie siódme. Wyszła kontynuacja książki, którą uwielbiasz, ale zapomniałaś dużo z pierwszej części. Czy przeczytasz pierwszą część ponownie, czy przeskoczysz kontynuację w ogóle, czy znajdziesz jakiś opis na Goodreads, czy będziesz też płakać z frustracji? Długie pytania, ale postaram się odpowiedzieć krótko. Gdy jest to książka, którą uwielbiałam, to raczej coś tam będę pamiętała, a nie będę wracała do pierwszego tomu, po prostu przejdę od razu do drugiego tomu. Tak było w przypadku Dworów. To nie jest tak, że ja Dwory uwielbiam i ubóstwiam i jest to moja ukochana, ulubiona książka, ale świetnie się przy niej bawiłam. Dobrze też bawiłam się przy pierwszej części, ale w momencie, kiedy zaczynałam czytać drugi tom, już nic nie pamiętałam i po prostu rzuciłam się na głęboką wodę. To też jest tak, że autorzy pisząc kontynuację zawsze wracają do tych najważniejszych motywów, do tych najważniejszych wydarzeń i przy Dworach na przykład ja do połowy nie pamiętałam nic z pierwszej części. Tak mniej więcej miałam zarys, że tutaj coś się zadziało, tutaj coś, ale dopiero później autorka zaczęła odnosić się do poprzedniego tomu, więc nigdy mi się nie zdarzyło, żeby przeczytać książkę tylko po to, żeby sobie przypomnieć, co było w pierwszym tomie, bo pewnie w połowie albo w trakcie czytania bym sobie wszystko przypomniała. Pytanie dziewiąte. Kac książkowy. Zabrałaś się za 5 książek w tym miesiącu. Tak, tak to mniej więcej wygląda. Ale je odłożyłaś, nie skończyłaś. Jak radzisz sobie z kacem książkowym, zastojem czytelniczym? Szczerze, muszę Wam powiedzieć, że ja nigdy nie miałam zastoju czytelniczego. Nie wiem, czy mam być dumna, <laughs> czy mam być szczęśliwa, czy uważać, że coś jest ze mną nie tak. Nie mam czegoś takiego. To znaczy, tak jak już Wam na samym wstępie powiedziałam w pierwszym pytaniu, nie czytam, bo muszę, tylko czytam dla przyjemności. Tu jest chyba jakiś taki klucz do tego, że chce mi się czytać.
Ja pamiętam też, że na studiach nie czytałam praktycznie żadnych książek, jeżeli chodzi o beletrystykę. Wszystkie książki, które czytałam, to były książki naukowe czy notatki i po prostu kiedy się obroniłam, to miałam takie, tak, wreszcie mogę czytać książki, które chcę. <laughs> Więc chyba jeszcze jakby mam to takie wrażenie, że mam tą wolność i dowolność i mogę czytać co chcę. Ale nie przypominam sobie, żebym miała jakiś zastój czytelniczy. Chyba nie. Oczywiście są takie dni, kiedy wolę sobie porobić coś innego, nie wiem, pomalować czy pooglądać film, serial, ale nie mam poczucia też tego, że straciłam czas, że muszę czytać. Nie. Ale wydaje mi się, że jak robię coś innego, typu właśnie to, co przed chwilą wymieniłam, gdzieś tam z tyłu głowy odzywa się mi taka lampka, że a mogłaś czytać i mogłaś poznać kolejną genialną historię, <laughs> zamiast teraz siedzieć i nie wiem, kolorować czy coś w tym stylu. Ale niekiedy takie dni też są potrzebne, żeby porobić coś innego. Więc wydaje mi się, że trzeba znaleźć taką swoją równowagę, w czym czujemy się najlepiej, bo no przede wszystkim chodzi tutaj o nas, więc bądźmy troszeczkę egocentryczni, skupmy się na tym, co my w danej chwili chcemy robić. Napiszcie mi, czy wy macie zastoje czytelnicze i jak wy sobie z nimi radzicie, bo może kiedyś te rady będą mi potrzebne. Pytanie ostatnie, dziesiąte. Jej! <laughs> Wychodzi bardzo dużo książek, które chcesz przeczytać. Ile z nich tak naprawdę kupujesz? Jakiś czas temu mówiłam, że ostatnio nie kupuję dużo książek, bo mam Legimi, a nagrałam book haul, gdzie pojawiło się mnóstwo książek. U mnie też jest tak, że książki, które chcę przeczytać, po prostu do mnie przychodzą do recenzji, bo jedno wiąże się z drugim. Nie wezmę książki do recenzji, której nie chcę przeczytać, a jeżeli nie dostanę tej książki, a usłyszałam, że jest super i chcę ją przeczytać, to albo sprawdzam, czy jest na Legimi, jak nie ma na Legimi, to kupuję, chyba że jest naprawdę przepiękna, no to wtedy nie patrzę na Legimi, tylko po prostu kupuję. Więc trudno jest mi powiedzieć, jak często kupuję książki, bo chcę je przeczytać, bo to jest uzależnione od wielu czynników. Ja chyba nie potrafię powiedzieć tak i tak i lecę dalej z odpowiedzią. Muszę się jakoś rozwodzić. To jest kolejny fakt o mnie, że ja lubię lać wodę i często ją leję. <laughs> A jeżeli chodzi o kupowanie nowych książek, to teraz, kiedy siedziałam w domu, to długo się opierałam przed wszystkimi promocjami i mówiłam sobie, nie, Agnieszka, masz całą masę książek, których tutaj nie przeczytałaś, naprawdę, ale gdzieś tak pod koniec kwietnia, kiedy zaczęły napływać informacje na temat wirtualnych targów książki, no to się poddałam i stwierdziłam, no dobra, okej, nie byłam na targach książki w Warszawie, no to mogę sobie chyba pozwolić. <laughs> I kupowałam. Ale teraz doszłam też do takiego momentu, w którym stwierdziłam, że ostatnio robiłam porządek i było tutaj pełno miejsca, a teraz no nie ma już tego miejsca <laughs> i będę chciała podgonić sobie czytanie wszystkich, wszystkich, dosłownie wszystkich, czyli 90% mojej biblioteczki i później książki, które zostaną ze mną zostawić, a książki, które Nie są mi potrzebne do szczęścia, po prostu dać na jakąś aukcję, albo zrobić wyprzedaż, albo oddać. Nie wiem, jeszcze nie mam pomysłu, ale na pewno coś takiego się pojawi. Także tak mniej więcej prezentują się moje rozterki, rozterki książkoholika. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie Wy macie podejście do tych kwestii, które są tutaj poruszane w pytaniach. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy macie tak samo, czy zupełnie inaczej podchodzicie do tych wszystkich rozterek. Możecie odpowiedzieć na wszystkie pytania, na jedno pytanie, 2, 3, 4, jak chcecie. Jestem ciekawa, jakie Wy macie przyzwyczajenia i tradycje związane właśnie z czytaniem. No i ja będę się już z Wami żegnała, ponieważ muszę usiąść do montowania i lecieć do pracy. Także dziękuję Wam najmocniej za oglądanie, trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa!